Panie prezesie, realizujecie właśnie dużą inwestycję fotowoltaiczną na Uniwersytecie Łódzkim. Czy może pan opowiedzieć o tej realizacji?
Tak, to jest bardzo duże przedsięwzięcie zarówno dla nas, jak i ze strony uniwersytetu. Blisko dwa lata temu uniwersytet zdecydował się zamontować instalacje fotowoltaiczne na łącznie na dwudziestu ośmiu budynkach swojej uczelni. To jest blisko dwa megawaty mocy instalacji. Prace są bardzo trudne, ponieważ większość budynków jest w centrum miasta i musieliśmy tą pracę wykonywać w trakcie działalności uczelni. To oczywiście pozwoli uniwersytetowi na zaoszczędzenie przede wszystkim na energii elektrycznej, no oraz pozwoli obniżyć emisję, emisję C O dwa, co w Łodzi ma kluczowe znaczenie. My ze swojej strony do tego byliśmy od, od wielu lat, przygotowywaliśmy do tego typu inwestycji. Mamy z, w swoim zespole zasoby ludzkie, które pozwalają na to, żeby to zaprojektować oraz wykonać to oczywiście w odpowiednim umownym terminie.
Aktualnie znajdujemy się na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Łódzkiego, potocznie dobrze znany nam jako paragraf. Jest to jedna z dwudziestu ośmiu instalacji, które wykonaliśmy dla Uniwersytetu Łódzkiego. Na tym konkretnie przypadku zamontowaliśmy dwieście siedemdziesiąt kilowatów instalacji fotowoltaicznej. To jedna z największych na tej inwestycji. Cała inwestycja została podzielona na dwa etapy. Pierwszy etap składał się z sześciu obiektów, na których łącznie wykonaliśmy dziewięćset pięćdziesiąt kilowatów energii. Drugi etap obejmował mniejsze budynki, takie jak stołówka czy domy studentów, i tam zamontowaliśmy prawie jeden megawat instalacji fotowoltaicznych. To wyjątkowa inwestycja, którą zrealizowaliśmy dla Uniwersytetu Łódzkiego. My, jako FlexiPower Group, jesteśmy dumni, że możemy wykonywać inwestycje dla takich strategicznych obiektów i to w dodatku na naszym rodzimym gruncie. Zresztą zobaczcie sami, jak się to prezentuje.
Od ilu lat działa FlexiPower Group?
Od, od osiemnastu lat jesteśmy na rynku odnawialnych źródeł, źródeł energii. Początkowo jako instalator kolektorów słonecznych, później zdecydowaliśmy się na pierwsze inwestycje, wykonywać pierwsze inwestycje w zakresie zamówień publicznych. To były inwestycje w kolektory, kolektorów słonecznych. Do tego doszły później instalacje fotowoltaiczne, kotły stałopalne czy też pompy ciepła. W tej chwili skupiliśmy się również na rozwijaniu dużych, wielkopowierzchniowych instalacji fotowoltaicznych, tak zwanych farm fotowoltaicznych, zarówno na dachach, jak i na, jak i na, na, na gruncie.
A jakie ma pan plany i wizje na przyszłość?
Chcielibyśmy się cały czas rozwijać. No, wszyscy jesteśmy świadkami transformacji energetycznej, która w naszym kraju de facto w mojej ocenie przyspiesza i będzie w najbliższych latach Przyspiesza, będzie miała, będzie, będzie miała bardzo duży wpływ na, na nasz rynek, nie tylko w zakresie instalacji fotowoltaicznych, ale również magazynów energii, do czego, do czego się szykujemy. Mój zespół ludzi, który ze mną jest już wiele lat, widzi, jakich produktów, jakich produktów potrzebujemy i, i staramy się je znaleźć, dlatego będziemy chcieli robić instalacji jak najwięcej. Będziemy chcieli być czynnym uczestnikiem, uczestnik, uczestnikiem tej transformacji, brać znowu udział w jak największej ilości przetargów, zapytań, budować, budować instalacje, czy to na budynkach użyteczności publicznej, czy to na, na domkach jednorodzinnych, czy, czy, czy na firmach. Od tego roku jesteśmy tutaj w, na terenie Łodzi również członkiem Łódzkiej Strefy, Specjalnej Strefy Ekonomicznej, która daje nam dostęp do, do, do wielu kontaktów, do wielu technologii, pozwala szerzej spojrzeć na ten, na ten problem transformacji.